<gasps> Zupełnie zapomniałam, muszę nagrać TikToka. Co ty, TikTok może poczekać? Nie, muszę je kręcić codziennie. Nie musisz kręcić TikToka, idź do lekarza. Wkurzasz mnie, Alice. Idę przygotować się do nagrań. Po co poszłam do lustra, skoro i tak nic nie widzę? A co to? Prawdopodobnie cienie wpłynie. No cóż, mam nadzieję, że wystarczą. O, a to jest kredka do ust. Pozostaje tylko zrobić rumieniec. To tyle, mogę zacząć nagrywać. Amelko, co ci się stało? Nic, będę kręcić TikToka. Cóż, powodzenia. Dlaczego to nie działa? Zdecydowanie nie mogę zrobić tego sama, muszę poprosić dziewczynę o pomoc. Dziewczyny, potrzebuję waszej pomocy. Nie pytałabym, ale... Nie musisz nic mówić, pomożemy. Okej, pomóżcie mi nagrać TikToka. Najpierw musisz umyć twarz, bo wyglądasz okropnie. A my ustawimy telefon do nagrywania.